Kochani, jeżeli kochacie świeże owoce morza i chcecie dbać o zdrowie, Smak Oceanu ma coś specjalnie dla Was. Zobaczcie dlaczego. Ryby i owoce morza są pełne kwasów omega-3, niezbędnych dla zdrowego serca, niczym Robert Lewandowski dla polskiej reprezentacji. Nie wspominając o tym, że to fantastyczne źródło lekkostrawnego białka, które doda Wam sił i energii, żebyście mogli zdobywać Warszawę niczym syrenka. A co powiecie na witaminy i minerały, takie jak witamina D i selen, które wzmocnią Wasz układ odpornościowy, tak jak herbata z miodem i cytryną w jesienne wieczory? Ale to nie wszystko. Regularne jedzenie owoców morza może poprawić pracę mózgu, a nawet humor. Kto by tego nie chciał? Pomyślcie, będziecie mogli rozwiązywać krzyżówki z łatwością godną mistrza szarat. W Smak Oceanu oferujemy Wam najwyższą jakość dziko złowionych ryb i owoców morza z całego świata. Świeże, pyszne i dostarczone szybko prosto pod Wasze drzwi w Warszawie, szybciej niż taksówka na most Poniatowskiego w godzinach szczytu. Na co więc czekać? Doświadczcie niezrównanych korzyści zdrowotnych płynących z jedzenia owoców morza z Smak Oceanu. Odwiedźcie smakoceanu.pl i zamówcie już teraz. Wasze ciało Wam podziękuje. Smak Oceanu. Najświeższe owoce morza świata, prosto pod Twoje drzwi.